Dziewczynki śpią, dzieci odpoczywają po parku linowym, a ja jadę do sklepu. Tak, jadę do sklepu sama, bez dzieci, ponieważ one śpią. <clears throat> Pani właśnie uzupełnia mi gasoline, tak zwana benzyna do tego motorka, żeby mogła sobie dalej pojechać. Tutaj, gdzie tankuję, czyli kupuję benzynę, znalazłam taką mapę. Tak wygląda wyspa, na której jesteśmy. Czyli widzicie, tutaj ma dosyć dużo różnych miejsc, gdzie można zostać. I mamy Koh Lanta Noi, czyli północna część, i Koh Lanta, zapomniałam, jak się mówi south, ale no ta południowa część. My mieszkamy gdzieś w połowie tej wyspy, gdzieś tu. A jadę na dół. Cała wyspa ma 26 km długości i 6 km szerokości. Znajdują się na niej różne plaże i różne atrakcje. Rozkład jazdy, na przykład autobusów na Lancie, czyli na wyspie, na której jestem. Jest kilka głównych dróg. To jest jedna z nich. Prowadzi ona z północy na południe i można się po niej poruszać właśnie jadąc w dół lub w górę. Ma też wiele odnóg, czyli takich mniejszych dróżek i ścieżek, które już nie są asfaltem, a ubitą drogą piaskową. I można po prostu skręcać. I czasami tak robię, że udaję się na jakąś właśnie boczną drogę, żeby zobaczyć, co tam się znajduje. Ale głównie poruszam się po tej głównej drodze, która jest tutaj. To jest jedna z tych głównych. Ona prowadzi po wschodniej stronie wybrzeża, czyli od tej strony, gdzie są ładne plaże. Żeby dostać się do drugiej strony, nie można po prostu pojechać w dół i wrócić inną drogą. Trzeba wrócić tą drogą, skręcić w lewo i jechać w dół. Także tak to jest rozwiązane. Dojechałam do miejsca, które nazywa się na mapie Klong Tob Beach, czyli plaża Klong Tob. Tutaj są za mną łódeczki pewnie no, tych osób, które tu mieszkają, mieszkańców, którzy rano pewnie wypływają po rybki w morze. I tak to się prezentuje za mną. Zaraz wam pokażę.
Tutaj jest takie betonowe ogrodzenie jakby, więc niezbyt to taka plaża, na którą można łatwo wejść. A tutaj jest jakieś drzewo. Nie wiem, czy to czasami nie jest migdał, bo jest pełno tutaj takich, zaraz wam pokażę, jakby owoców. Po wczorajszej nauczce nie będę już rozgryzać w zębach, ale wam pokażę. A może tutaj można rozbić, nie? Twardy jak szlak. Ale to mi się wydaje, że to są migdały. Dotarłam właśnie na kolejną plażę i tutaj zobaczcie, rosną bardzo blisko palmy z tymi właśnie owocami. Nie wiem, co to jest, ale tutaj jest kilka takich. I tutaj za mną jest już morze. Nie wiem, jak na tą plażę tu wejść. Ta plaża nazywa się Klong Noen Beach. Zaciekawił mnie ten żółty mur. Okazuje się, że to jest muzułmański cmentarz. Pierwszy raz widzę muzułmański cmentarz. Pomyślałam, że to jest dosyć ciekawe. Tak to wygląda. Czyli mają takie nagrobki jakby spalone drzewo czy kamień. Dotarłam na kolejną małą plażę. Piszę tutaj, że wszystko jest za darmo i że co wieczór jest impreza o zachodzie słońca. Tak to wygląda. Schody są zrobione z worków. Ale nikogo tutaj nie ma. Parasolki pochowane. Tam widać wyspę w oddali. Dojechałam do celu mojej dzisiejszej podróży, czyli do Nui Beach. Prowadzą do niej takie bardzo klimatyczne schody. Poprawkę, te schody prowadzą chyba do czyjegoś domu. <laughs> Idę zobaczyć, czy można gdzieś tutaj wejść na tą plażę. Ludzie jednak idą schodami w dół. To są piękne widoczki. Nie wiem, spróbuję zejść.
Joo, en mä käyttänyt jarrua juuri yhtään, mä vaan aina sit säätelin niinku se.
Schody są dość strome i wysokie.
Tak to wygląda. To w ogóle jakaś restauracja, ale nie wiem, jak tutaj dojść na plażę. No zobaczymy. To jest jakieś wyjście. No to jest warte zobaczenia. Patrzcie. Nie wiem, czy oni je gotują na zamówienie, ale to jest ciekawe przeżycie. A tak wygląda to z widoku i tam jest plaża. Dzisiaj jest trochę zachmurzenie, jak widzicie. I nie jest tak gorąco. Pani pokazała mi, że do plaży idzie się tymi oto schodami. Znowu dzisiaj schody. Ja odrobiłam dzisiaj już chyba ze 3 lekcje WF-u. I schody w dół. Widoczki są naprawdę piękne. Ale nie będę schodzić tam na dół. Dla mnie jak na dziś za dużo schodów. W tej restauracji trzeba uważać, co się zamawia. Tu są ciasta z ziołem zielonym. Więc no trzeba być ostrożnym. A tutaj się chłodzą kokosy. Pani tutaj w przydrożnym takim sklepiku. Aha. Pani w przydrożnym sklepiku sprzedaje papaję 50 za kilogram oraz arbuzy. Jest taki większy przydrożny sklep, do którego na chwilę wejdę, zobaczę, co tutaj mają ciekawego. To jest taki pewnie bardziej, jak już byłam wcześniej kiedyś, właśnie z miotłami i z dużymi sprzętami do domu. Może coś nam się przyda. O, wiecie co? Mąż mi kazał kupić łapkę na muchy, więc szukamy łapki na muchy, to znaczy takiej packi. Są tu różnego rodzaju rzeczy, talerzyki, garnki, samowary, grille, dużo różnych rzeczy. To jest bardzo dobra kawa. Tutaj bardzo mi smakuje. Mają też różne okulary przeciwsłoneczne. Może sobie powinnam kupić.
Szukamy worków na śmieci i packi na muchy. Jest to bardzo duży sklep. Co prawda nie ma wejścia, tylko takie otwarte wiaty. Worków na śmieci nie było tutaj, ale mam nowe okulary i pułapkę na muchy. Idę na zakupy. Mąż znowu mi dał różne zadania. Tutaj patrzcie, te kokosy można sobie kupić. Nie mam pojęcia, co jest w tych lodówkach. Mogłabym użyć Google Lens, żeby mi przetłumaczyło może. Warzywa. Szukamy worków na śmieci, których nie udało mi się kupić w ostatnim sklepie. To są suszone krewetki. Tabletek do zmywarki w tym małym sklepiku nie udało mi się kupić, choć staram się bardzo robić zakupy w miejscowych, po prostu malutkich sklepikach, żeby dać tym ludziom zarobić. Udało mi się za to kupić kokoska do picia i parę innych rzeczy. To smakuje niesamowicie. Najlepsze nawodnienie. Woda z kokosa.